LooSeal Elite. Rewolucyjna technologia zgrzewania folii. Oferuje wolność, której pragną kamperowicze. Bez wody i bez chemii. Higieniczna, zrównoważona, prosta. Dzięki naszemu bezobsługowemu rozwiązaniu, świeżą wodę będziesz używać już tylko do ważniejszych rzeczy. Za naciśnięciem przycisku wszystko jest bezpiecznie i hermetycznie zgrzewane. Worki można bardzo łatwo wyrzucić do odpadów zmieszanych. Nawet wąskie wnęki nie stanowią problemu dzięki obrotowej głowicy toalety. LooSeal Elite jest wodoodporna i może być bez obaw instalowana w pomieszczeniach wilgotnych. Dzięki zintegrowanemu akumulatorowi toaletę można dowolnie ustawiać i używać niezależnie. Dla wszystkich, którzy kochają wolność.